Choć do wakacji zostało jeszcze kilkanaście dni, bez wątpienia można powiedzieć, że sezon letni jest w pełni, a tym samym rozpoczął się czas intensywniejszej pielęgnacji tak naszych włosów, jak i dłoni.
Na pewno bardziej musimy dbać o pielęgnację naszych włosów, ponieważ wiadomo, że kobiety ściągają czapki na lato, chcą mieć ładne te włosy wypielęgnowane, dlatego polecam saunę z odżywkami, oczywiście saunę tylko i wyłącznie w salonie.
Siadam pod to i co? I tutaj o, w takim, aha,
I normalnie leci para pani na włoski i bardzo mocno nawilża.
długo siedzimy pod takim czymś?
Z 15-20 minut na pewno, nie żeby był efekt.
Od razu widać efekt?
To znaczy powiem tak, zależy od zniszczenia włosów tak naprawdę. Od razu widać, że jednak te włosy są bardziej wygładzone, ale no takie zabiegi trzeba powtarzać. Przynajmniej raz na miesiąc taką saunę, najlepiej przy koloryzacji sobie zrobić.
A z tym farbowaniem właśnie farbujemy latem, nie farbujemy.
No wiadomo, że kobiety jednak chcą być zadbane, te odrosty trzeba pofarbować, ale teraz ta koloryzacja już jest też łagodniejsza. Tak
Zatem pamiętajmy o odżywkach i regeneracji naszych włosów i dajmy im po prostu w te gorące dni odpocząć. Słońce szkodzi naszym włosom?
bardzo wysusza je, mamy później rozdwojone końcówki, łamią się.
Czyli po lecie przecinać, po lecie.
Dokładnie. Troszeczkę trzeba jednak zadbać o te włosy i cięcie, i pielęgnacja. Mniej może prostownicy, zwłaszcza że w tym roku modne są właśnie. Im bardziej naturalne włosy, tym lepiej. Koki jak najbardziej, ale też im naturalne, tym lepiej. Także
Proszę powiedzieć, czapki nosić latem, nie nosić, to im pomaga czy nie? Czy to jest...
niekoniecznie włosy się wtedy elektryzują. Także ściągamy, mamy efekt, no niekoniecznie taki, jaki byśmy chcieli.
A w kosmetyce ten sezon mija pod hasłem koloru. Im go więcej, tym lepiej.
Turkusy, zielenie, różowe, czerwone, żółte, pomarańczowe, wszystkie kolory świata.
Ale każdy paznokieć może mieć inny kolor?
Nie, tutaj koleżance, pani klientce będę malować ten na turkusowo, a ten na jaśniejszy. Może być też różowy, może być czerwony. Jak to lubi, jak klientka.
I u drugiej ręki powinno być tak samo?
Tak, raczej tak powinno być tak samo.
Ale jeżeli zobaczymy kogoś na ulicy, każdy paznokieć ma w innym kolorze, to co?
Też bardzo modnie, bardzo, bardzo, bardzo trendy to wygląda. Mogą być od różowego do fioletowego, czerwony, żółte, wszystkie kolory.
Nim jednak na naszych paznokciach pojawią się kolory, poddajmy dłonie zabiegom parafinowym. Urządzenie do parafiny, tak?
Tak, do parafiny.
Ona nam wygładzi ręce, co zrobi?
Wygładzi, nawilży, gdy ręce są wysuszone również zimą. Też się robi okłady parafinowe, robi się je średnio raz w tygodniu bądź raz na 2 tygodnie. Zależy od tego, jakie ręce są suche, czy skórki popękane.
Rzeczywiście widać od razu efekty.
Tak, po pierwszym razie już widać efekty. Ręce są takie fajne, nawilżone, mięciutkie. Naprawdę widać efekty.
I po prostu nie bójmy się kolorów. W tym sezonie wszystkie są modne i wszystkie są trendy.
W zeszłym sezonie były modne kolory koralowe, A teraz praktycznie wszystkie. I różowe, i czerwone, i pomarańczowe, i żółte, turkusowe.
A musimy je dopasować do ubrań, czy możemy absolutnie kontrastowo?
Nie, absolutnie można nosić paznokcie. Teraz już tak raczej nie jest. Jedynie francuski jest takim standardem do wszystkiego i czerwony.
Lato to czas nawilżania tak ciała, jak i włosów. I to jest najważniejsze przykazanie dla wszystkich na całe wakacje.